Jakie robimy postacie? Daję wam trzy wybory. Pierwsze, nie Mieszko, kurwa, weźcie, przestańcie. Mieszko. <laughs> Jak Mieszko pierwszy? Nie, nie, nie. Słuchaj, <laughs> nie. A tak, Arek z Krematorska. No ja pierdolę, Arek z Krematorska. Nie, no proszę cię, <laughs> ja cię pytam no poważnie, kurwa. Pierwsza propozycja to jest batańska kobieta, która się będzie nazywała Gloria i ona będzie taką złodziejką, manipulantką, wojowniczką. Druga propozycja to jest cesarski były żołnierz Maximus Decimus Meridius, który został wyrzucony i jest kurwa rozbitkiem w Kalradii i jest Rzymianinem takim jakby prawilnym, wiesz, o co chodzi, i stara się walczyć. I trzecia propozycja, moi drodzy, to jest, moi drodzy, Wiking, że zagramy pod Sturgię Wikingiem. Co chcielibyście? O, Roma? O kurde, Roma. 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 To co, jesteście kurwa gotowi? Boże, ten Bannerlord wygląda przekozacko, brzmi przekozacko. Oczywiście gramy na becie 1.3.0, nie? Ja pitole, nowa kampania, moi drodzy. Ale wygląda kozi kozak ten Bannerlord. Ja pierdzielę. Dobra, kultura postaci, ale tu się pozmieniało, wow. Wlandyjczycy, Sturgijczycy, cesarscy, Asyryjczycy, Huzajczycy, Batowie. Cesarskiego wybieram gost. Dalej. Tu się podobno pozmieniały włosy. Ja bym chciał zrobić... Dobra, Maximusa, Decimusa, Meridusa. Okej. Maximus miał na pewno brodę. Tak, ej, co oni coś lepszego dodali? Coś lepiej to wygląda. Maximus miał taką lekką bródkę, nie? O, perfekcyjnie. Tylko fryzurę jeszcze jaką. Tak, to będzie idealna fryzura dla Maximusa Decimusa, chłopie. O, ale koks. Dobra, dobra, mamy to. To jest nasz Maximus. Ty, to jeżeli to był Maximus Decimus Meridius, to imię rodowe to było Meridius, tak? Może Decimus. Decimus Meridius. Niech będzie. Maximus Decimus Meridius. Niech będzie. Oczywiście czerwona flaga, żółty orzeł rzymski. No i stary, tak można grać Maximusem, nie?
Korzystając z waszej uwagi, możecie zostawić lajka i suba. Zachęcam też do podbicia tego filmu, żeby dotarł do większej liczby osób. Z góry dziękuję i życzę miłego oglądania.
Tu są podobno nowe mechaniki skradania się, nowe opcje, nowe rzeczy, więc jestem trochę podjarany. Tu jest podobno nowe, że tak powiem, menu. Kurde, dodali tutaj strój dysk... Ja pierdzielę, co jest? Masz stealtha, masz rynsztunek bojowy i masz, chłopie, strój cywilny do chodzenia. Ulala, kolego, ulala. To się, widzę, zaczyna zarąbiście. Ja jestem oczywiście Maximusem Decimusem Meridusem. Boże, jak ta gra chodzi, jak złoto, stary. Już brakowało mi podstaweczki. Aha, ej, nowe misje, dobra, ty, to ja tam jadę. Panowie, poczekajcie, my wszystko przetestujemy, nic się nie dzieje w sekundę. Dopiero rozpocząłem Maximusa Decimusa Meridusa, dopiero wyszedłem z bazy. Ja jeszcze nie będę miał dostępu do wszystkich mechanik. Wiecie, o co chodzi? Więc, okej, tu samouczek jest.
Co mam jeszcze? Mam kuszę. Ja chyba z samego miecza powinienem korzystać. Ja gram kampanię, to nie jest sandbox. Ja gram kampanię, to nie jest sandbox, stary. Ty, a Maximus powinien jednoręcznym mieczem walczyć, czy dwuręcznym, panowie? Nie ukrywam, że się zastanawiam i trochę nie wiem, co wybrać. Jednoręcznym. Ale wiecie, że w starożytnym Rzymie, pośród rzymskich żołnierzy legionów, to nawet było w serialu, Maximus został wysłany do Persji na służbę i tam poznał w ogóle takiego mistrza glewii. I on się zakochał w glewii. Mam nadzieję, że wiecie, że to jest potwierdzone po prostu fakt historyczny. Serio. To był... Dawać ich, panowie, to jest zwykły motłok. Jezus, ale mi przypierdzielił. Pięknie. Pierwsze zwycięstwo. Też jeden sławy. Boże, jak ja już zapomniałem, jak ten system kulawo działa, stary. Jeden sławy. Uuu. Guys, I think we have wełniana proca. Mamy, moi drodzy, wełnianą procę. Będę mógł ją przetestować. Powiem wam, ale ja się stęskniłem za Bannerlordem. Serio. Serio, ja się stęskniłem za banerkiem, żeby sobie nawet pozamulać bombę w tym Bannerlordzie. Oczywiście nie będziemy zamulać żadnych bomb, tylko chodziło mi o to, że wiecie, o co chodzi, nie? Po prostu stęskniłem, żeby sobie pograć w banerka. Teraz zobaczymy, jedziemy do Twei. Nie mamy pieniędzy. Zobaczymy, czego oni tu chcą. Tej Twei, bo to jest jakaś misja podobno. Thank heaven for you, sir, we have a... Ty, i mam tutaj pierwszą misję, stary. XPP. Albo mogę podjechać i walczyć, albo jako assassin. Próbuję assassina, nie? I'm trying assassin, dude. I'm going for the assassin, I don't care, bro. No, muszę to spróbować, stary. Okej, lead on. Okej, zobaczmy. Ty, assassin, co tu się dzieje? Stary, autentycznie jestem asasinem z daggerem. Ja pierdzielę, banner, jaka grafa, ej, chłopie. Boże kochany. Stary, jestem zakochany w tym Bannerlordzie. Ja pierdolę, no. Przepraszam, że będziecie musieli tyle cenzurować sobie na zapisy jakieś czy coś, ale no kurwa, no nie da się opanować emocji, chłopie. Ten banner jest koks. Boże kochany, banner jest total koksik. Czekaj, bo tu są wrogowie. Którędy ja mam przejść? Chyba tu pod murem. Okej. Walk slow, caps to walk slow. Aha, okej. Dobra, ale się skradamy, stary, zobacz. A gdzie ja mam go zabić? A on jest tam. A widzisz. Stary. Ale koks. Ja ci mówię... O, ktoś mnie prawie zobaczył. Ja ci od razu mówię tak, o kurde. Złapał mnie typ. Kurde. Dziękuję, Matsu. Okej.
Okej, mogę tu wejść? Nie mogę. Gras. Okej, dobra, czekaj. Oj, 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 dobra, chowam się w trawie. Ja pierdzielę, czekaj. To jest dwóch strażników, a mój cel jest w ogóle tam daleko, nie? Ja pierdzielę, Assassin's Creed Maximus Decimus Meridius. Czekaj, przejdę tu? Nie. Dobra, czekaj. Nie mogę przejść, bo on mnie dostrzega. Ty mogę rzucić kamieniem gdzieś, żeby on po prostu do tyłu wziął? Okej. Ja pierdzielę, ale zrobili taktykę. Cicho, bo siedzę w krzakach i sram. Kurde, tu jest dwóch typa. Ja pierdzielę. Przemykamy, czy staramy się go zabić? Czy przemykamy za nim? Staramy się przemknąć za nim, czy go zabijamy? Próbujemy go zabić. Nie wiem. Nie wiem, stary. Bo tutaj chodzi ten drugi. Chyba trzeba przemknąć, bo on zobaczy trupa i zaalarmuje całą wioskę. To jest bait. To jest bait, stary. Tędy trzeba przejść po prostu. Patrz. Wiesz, patrz. Wiesz? A widzisz. Trupa możesz przenosić? Pierdzielisz. Nie wierzę ci, chłopie, że mogę trupa przenosić. Stop! Można podnosić trupa, czy nie? Bo jeżeli tak, to go ładuję w papryczkę i go chowam do lasu. Ja pierdzielę. Co ty gadasz? Boże! <laughs> Boże! To gra jest kozacka! Co oni zrobili z tym Bannerlordem? Jest koks totalny, chłopie. Zakochałem się w Bannerlordzie, stary. Ja pierdzielę. Maximus Decimus Meridius jedzie, ale będzie kontentu. Dobra, czekaj. Teraz... Oj, trzeba teraz poczekać. Przemknąć tu trzeba do lasku. Mogę? Dziękuję. Dobra. Pięknie. Się odwróci. Dobra. Trochę jeszcze jest do przejścia. Okej. Gdzie jest ten typek? Tam jest, ale daleko, chłopie. Ja pierdzielę. Dobra. Czekaj, mogę tędy przebiec? Mogę chyba, bo oni nie widzą. Dobra. Ej, tu wygląda na razie okej, nie? Tu jest jakieś schowanie się. Tego nie mogę otworzyć. Dobra. Biegnij. Dobra. I drabina. Okej, wbijamy po drabinie. Jezus, ale koks zrobili tego banerka. Zarąbisty jest.
Dobra, czekaj. On jest tutaj gdzieś ukryty. Dobra. Czekaj. Gdzie są wrogowie? Tam jest strażnik, trzeba na to uważać. To są strażnicy, trzeba tego pilnować. Dobra, chowam się w lasku. Dobra, i teraz po cichutku. Distraction. You can distract guards with noise. Try throwing one of the stones in your inventory. Ja pierdzielę. Kurde no! Ale blisko było. Dobra, jak tam jest w środku typ, to jego by się przydało gdzieś tutaj zlurować, nie? Tak mi się wydaje, gdzieś tu. Bo tam jest w środku ziutek. Więc jego by się przydało gdzieś tu chyba popchnąć, nie? Żeby on tu gdzieś poszedł. O. Prawda? Wiesz, co chodzi? Dobra, you're less visible in dark areas. Okej. Dobra. Obserwacja. Tam jest typ. On chodzi, dobra. Jakby go kurde dziabnąć. Boże. Okej. Ja pierdzielę. Kurde no! Leży. Nie mogę zapisać? Kurde, nie mogę, no. Co teraz robimy? Jak go dziabnąć, tego ziutka? To jest problem, jak go dziabnąć. Tego zioma. Mogę się schować tutaj, żeby on mnie nie widział za tym? Ja pierdzielę. Nie no, nie czekaj. On mnie nie może widzieć. Ja pierdzielę, jestem koksem. Nie. Widziałeś? Jest wejście do góry jakąś drabiną. Gdzie on jest? Gdzie jest ten ziutek? Tu jest ten ziutek do zabójstwa. Gdzie on? Tu jest ziomek. Patrz, on się patrzy w moją stronę. Mhm. Houston, we've got a problem. We've got a problem, Houston, and I don't know how to fix it. Maybe I can throw some stones, you know?
No, on niestety kamieniem nie robi nic. Ten ziomek, on się na kamień nie łapie. Może wbiec w niego mam po prostu. Spróbuję wbiec, YOLO. A. You're not one of them. Who are you? What's happening? I will find a way out. Follow me and be silent. I shall clear a path past them. Dobra. O kurde. What? Nie no, co? Nie no, co ty gadasz? To było kłamstwo, złodziejstwo, chamstwo. Patrz, i I will find a way out, follow me as soon is safe. I be silent, I shall clear past them. Nie wiem, kurwa, co tu wybrać. Nie wiem, dwójkę? Dobra. Okej. Okay. One down. Hide the body. I know I can hide the body. Huh? No i tu możemy wyjść. A ja nie muszę iść po tego NPC-ka? Ty idziesz, ziomek? Ty, ziomek, droga jest pusta. Dobra. Chodź. As soon as you found escape, I will follow. No przecież mam. Okej. Dziękuję, uratowałeś moje życie. Okej. Zarobiłem stówkę z tej misji. Tak naprawdę. Udało mi się zrobić tą misję fantastycznie. Pomóc im i ich uratować. Więc teraz możemy rozpoczynać normalne grańsko. Maximusos, Decimusos, Meridusos. Trochę też miasta zmienili. Mówisz? To zobaczymy. To idziemy zobaczyć. No nie ukrywam, że grafika wygląda mega imponująco, nie? Tak naprawdę. Ci żołnierze są o wiele w lepszej jakości, o wiele fajniej. Patrz, jak się światło fajnie odbija od pancerza. Patrz, on ma taki movement normalny, że nie stoi jak pipka taka, tylko wiesz, normalnie jakby stał, nie? Fajnie wygląda. Ty, ładnie wygląda.
Co się patrzysz, parówo dęta?
No, postacie dalej jakie były. Mogę się dowiedzieć, gdzie są turnieje robione? Na przykład do tego... O! Ej, ładnie wyglądają areny nareszcie. Wreszcie siedzą ludzie na tym. Wreszcie się coś dzieje, kurde. W Jakulan i w Rowald. Okej, Jakulan i Rowald są turnieje. Jakulan i Rowald. Jakulan, z tego co ja kojarzę, było osadą... Z czym był Jakulan w ogóle? We Wlandii? To dobrze pojechałem. <clears throat> Bo nie ukrywam, wiesz... Bym sobie pierdzielnął coś. O, ile bandytów tu jest. Oj, za dużo tu jest. I to jest jeszcze wieśniacy. Dobra, niech bandyci napadną wieśniaków. Pięknie. Niech poniosą straty. I teraz ja wchodzę. Pięknie. O, kurka wodna. Ty, widzowie, nie chcę was martwić, ale to wygląda na to, że będziemy naprawdę w dużym problemie, nie? Więc będzie jeniectwo. Dobra, niech się wyrzucają tymi tarczami we mnie, nie? I tym gównem, bo lepiej we mnie niż w nich, w moich. Dobra. Musimy się postarać, widzowie. Pięknie. Dobra. O, no i perfekcyjnie. Zajebiście, kurwa! Zajebiście, kurwa, to zrobiłeś, Łukasz. Ty, co jest? Tu mnie dopiero zapisało? What the fuck? No dobrze. Panowie, trzeba się, kurwa, ogarnąć. Ja nie mogę ginąć jak pipka. Trzeba walczyć. Trzeba napadać bandytów, ale nie w grupie 30 ludzi, którzy mają lepsze uzbrojenie ode mnie. Tylko trzeba się O, Garios! Cesarzu! Czy masz może dla mnie jakieś zadanie, panie Gariosie? Chętnie bym ci przylizał odbyt, nie ukrywam.
Forgive me what may seem to be an abundance.
Ja pierdolę, wygląda. Potrzebujesz pomocy z jakimś problemem? Nie potrzebuję przysług od nieznajomych. Współpracuję tylko z możnymi mojego kraju. Aha. Czyli zostałem opluty jak śmieć. Dzięki. Dzięki, Garios. Dzięki, Garios. Dziękuję ci. Nacharałeś mi w pysk. Przychodzę do typa i mówię mu tak. Cześć, szefie. Mogę ci coś dla ciebie zrobić? A on robi... Wiecie co? Ja sobie wezmę wełnianą procę zamiast kuszy. Bo Maximus nie będzie strzelał z kuszy, Maximus będzie strzelał z procy. Zobaczymy. Widzę twe oczy gotowe. Chciałbym ci wsadzić coś gdzieś. Cześć, grabieżco. Pokaż mi to. Czekaj, okej, mam procę. Aha, to zarąbiście, że mam 0 pocisków w procy. No to fantastycznie. Boże, co za idiota. To tak jakbyś wziął łuk na pole bitwy bez strzał. I byś na polu bitwy mówił, kurwa, gdzie są moje strzały? Jezus, Maximus. Ty to się nadajesz do tarcia chrzanu, chłopie. A nie do robienia Wielkiego Rzymu. Zostań kurtazyną w lagecie i to jest chyba jedyne, co mogę zrobić, no.
Stary, wyobraź sobie modyfikację Anno Domini 1259 po wyjściu dodatku War Sails. Mieszko pierwszy, Cezary jakiś tam w ogóle Kazimierz Wielki, stary, kurwa, bitwy morskie i bycie asasinem. Jezus. Kurwa, ja się zaraz spocę z podniecenia chyba. Czaisz, Kazimierz Wielki zabija, kurwa, Kazimierz Wielki zabija swoim sztyletem Hitlera. <laughs> Co mam wziąć do tej procy? Kamienie kuli do procy. Kamienie kuły w procy. Kamienie kuli do procy. Kamienie kuli do procy? Kamienie kuli... Kamienne kuli. Kamienne kuli do procy. Język polski to trudny język dla obcokrajowca. Zamknij mordę. <laughs> O, mam procę, uwaga! Uwaga, zobaczymy. Czy, a mogę strzelać z procy z konia? Ja p***le! Jezus, i on ładuje normalnie. S? Nie, no mordeczko. Mordello. Ja już widzę kampanię Polska tylko pod procę w Bannerlordzie. <laughs> Na Anno Domini, chłopie. Przecież to będzie gigakok. Dobra, pociągnę ich pod łuczników. Period. Strzelać, strzelać, kurwa. Nie oceniać. Strzelać, nie oceniać, kurwa. Wow. Fajna ta proca. Widzisz, może... Kurwa, zajebista ta proca. I sława jest moja. Czekaj, bo tutaj gdzieś była pułapka. Ty, a o właśnie, obozy Łukasz. Opanuj się trochę, Łukasz.
Hamuj się,
Chodziło mi o... No nie wiem, jak się to nazywa, ta miejscowość. No ta, co respi bandytów. Nie wiem, jak to się nazywa. Rangwald! O, cześć!
Yours is not.
Masz jakiś pomysł z problemem? Znowu na mnie nacharałeś. Dobra, sram na was, wikingów. Siedźcie se w tych łodziach i nie myjcie dup. Idź pod piechotę, bo łuczników dobrych to sam musisz iść pod łuk. Czekaj, bo chciałbym napaść, chciałbym spróbować napaść, kolego, na obóz. Na obóz bandytów chciałbym napaść. Rozumiesz? W sensie chodziło mi o to, po prostu kurwa, że chciałbym napaść na obóz bandytów, który respi bandytów. Rozumiesz? Czy nie rozumiesz? Kurwa patykiem. Jezus. Weź kurwa z tym damage'em w Bannerlordzie. Weź spierdalaj kurwa. Nie, przysięgam. Kurwa, zmieniam ten damage po tej bitwie. Co to kurwa jest, że ja dostaję dwa strzały i się wypierdalam z 50 metrów. Okej, dali radę. O, ej, nowe eventy. Co się kurwa dzieje? Twoi żołnierze z cesarstwa pytają, czy mogliby objąć przewodnictwo nad pochówkiem wrogich cesarstwa.
Czekaj, czy ja jestem analfabetą, kurwa? Twoi żołnierze z cesarstwa pytają, czy mogliby objąć przewodnictwo nad pochówek wrogich cesarstwa. Oznajmiają, że czują obowiązek wobec swoich pobratymców, nawet jeśli walczyli oni w niesłusznej sprawie. Odmów, wiedząc, że odrębne rytuały wzbudzą podejrzenia wśród przedstawicieli różnych kultur w swoich szeregach, czyli zwiększ reputację za cechę postaci skąpej. Czy spełni prośbę, nie ma ujmy w uhonorowaniu. Chuj, nie ma ujmy w uhonorowaniu, kurwa, trupów. Zwiększa reputacja postaci nieustrasz... O, i jest, kurwa, kryjówka. Więc zamknijcie mordy teraz. Patrz, wyślij żołnierza, aby to oczyścić. Poczekaj na zapadnięcie zmroku, by się wkraść. O kurwa. Zapadnij się. Musisz mieć więcej niż 25 zdrowych żołnierzy w grupie, aby zaatakować. Kurwa, ale ja się chcę... Dobra, spierdaliwko. Ja chciałem to zaatakować po prostu. Wkraść się jako assassin, a ja muszę mieć 20 ludzi w grupie, chłopie. No kurwa, 34 dezerterów. Co to są? Jacyś dezerterzy się pojawili nowi. Czyli teraz żołnierze będą mogli dezerterować? Czy jak to, na czym to polega? Bo ja tych 34 dezerterów nie pokonam, no nie ma opcji, oni są za silni. W końcu dodali dezerterów z Warbanda. O! Fajna będzie ta gra, zobaczysz, wyjdzie dodatek, będzie zajebiście. Pamiątki. Powiedz swoim ludziom, że najładniejszy możliwy sposób, że choć szanujesz zapał, przeraża mnie rolników. Ja nie chcę być skąp, kurwa, postacią. Dobra, chuj będzie, już będę kurwa skąpcem jeba. Takie jest życie, chłopie. O, turniej! On strzela we mnie, kurwa, pomocy! Kurwa, dostałem. Brada! Jezu, ale one shot. I teraz Maximus pokochał Glewię. Kurwa, czas mnie zablokuj, to Jutro wrócimy do Bannerlorda.